Idę z wami już w 23 orędzie z 40. Mamy już 1/3, moi drodzy, poza nami. Moje dziecko, temat orędzia, przepraszam, dziecko nie ma planu. Moje dziecko, żądasz natychmiastowych rezultatów. Zobaczysz je. Ale po pierwsze, zasad musisz przestrzegać bezwzględnie. Dlatego, moje ukochane dzieci, no musimy sobie napisać jakiś kalendarzyk dziecka na rozliczenie. Osiągniemy wiele, ale Bóg mówi prosto. Zasad musisz przestrzegać bezwzględnie. To będzie nasza ogromna teraz praca formacyjna. To będzie trudniejsze niż codzienne chodzenie na mszę świętą czy adoracja. Nie co drugi dzień, bo to nic nie da. Ta jest nigdy nie narzekać i być zawsze zadowoloną. Zasadnicza, bezwzględna zasada naszego funkcjonowania. Nigdy nie narzekać. Jest to zasada 3N. Nigdy nie narzekać. Zawsze być zadowoloną. Dzisiaj pójdziecie, dzieci. Zaliczę wam pół dnia za godzinę pańszczyzny. Pójdziecie na akcję listek, koziorka, kwiatek i klocek albo scypałka. I będziemy się ćwiczyli nigdy nie narzekać. Irytacja zniknie, a z nią nieustanne napięcie. Bo kto ciągle narzeka, żyje w nieprawdopodobnym, dzieci, napięciu. Zaufaj mi bardziej, powtarzaj sobie orędzia, bo je zapominasz. Po drugie, uwierz mi, jeśli będziesz tego przestrzegać, zobaczysz znaczącą różnicę. Dziecko nie ma swojego planu.
Robi to, co mu się każe. Staraj się nie przywiązywać do swoich planów i nie traktować ich zbyt poważnie. Staraj się nie przywiązywać do swoich planów i nie traktować ich zbyt poważnie. Bo jak się przywiążemy na mur zabij do swoich planów, to kupę rzeczy wyniszczymy, pozabijamy ludzi, dzieci. To nie musi być wszystko wykonane ad statim. Kiedy Bóg przyjmował nasze projekty z Kościołem czasów ostatecznych, pomnik ocalenia, powiedział jasno, długa ta droga. Będziecie musieli budować magazyny na przechowywanie krzyży, figur, bezpiecznie je przechowywać. Widzicie, nie mam wielkiego ciśnienia. Zakładam, że Bóg ma plan. Wydajecie ofiary, kapie to spokojniutko, dzieci. Idzie. Otrzymałem wiadomość wczoraj listownie. Pierwszy etap krzyża dzieci zrobiony na komputerze, na maszynie, wedle projektu 3D wyskrobany. Teraz artysta bierze do ręki, będzie go wypiększał swoim dłutkiem, ale już ma 70% mniej roboty, kapujecie? Ale dzieło to kosztowało 35 tysięcy, mam rachunek, wszystko wypisane, bo tak działamy czysto, żeby nas później nikt nie ścigał. Później dana metodę starodawnej polichromii, no i prawdopodobnie na 14 września pierwsza część ołtarza głównego, krzyż 2,5 metra, stanie pośród nas. Później ruszymy z największym fragmentem, figura Boga Ojca. Największej. 1,5 tony będzie ważyła z drzewem. I znowu to samo. 3D już jest gotowe, pójdzie w obróbkę, powiedzą cenę, później rzeźbiarz to obrobi i znowu polichromia. I tak punkt, dzieci, po punkcie. Tych figur do głównego ołtarza mamy chyba 17. No to sobie pomyślcie, jak metoda, jak to wszystko dzieci ruszy. Na Boga Ojca może będziemy mieli w skali 1 do 12 zrobiony w 3D odlany, tak, ongiś tabernakulum, żebyście mieli świadomość, co robimy, jak to wygląda, jaka to jest praca. Dlatego w tej materii nie mam żadnego planu, że wiem, że tego nigdy nie przeskoczę bez pomocy Pana Boga, Jego błogosławieństwa i waszych ofiar. Jeśli nie skończymy Kościoła za naszego czasu życia, skończą następni. Dawniej kościoły budowali po 200 lat. My zaczynamy na obyrtkę od komina, od wystroju wnętrza.
Bo później już mam pewną wizję, że będziemy to wszyscy brali w tym udział. Kościół będziemy wszyscy budowali jak za czasów Gomułki czy Pstrowskiego zakłady. Podaj cegłę, zbudujemy nowy dom. Kamyk, zaprawa. Zrozumiecie? To tak pójdzie spokojnie. To będzie nasza radość dziękowania za to, co przeżyliśmy. Zakładasz sobie pewne zadania do wykonania. Jest to dobre. Ale dziecko małe wie, że rodzice w każdej chwili mogą zmienić plany i jest to część jego życia. Czyli Bóg niejednokrotnie, dzieci, zmienia nam plany. Planowaliśmy tamto, owo. Tak zostało poustawiane, że musimy to zaakceptować. Wy zachowujcie się, jak gdybyście sami byli. Wy zachowujecie się, jak gdybyście sami byli planami życia i śmierci i mieli władzę dysponowania o wszystkim. Brak wam pokory. Nasza pycha jest tak ogromna, że nam się wydaje, że beze mnie nie da się tego zrobić, nie da się tego wykonać. Poumierali. Poskańcze. Tata mówił, beze mnie skapiecie. Mówił, że pole najświętsze, wszystko zarosło. Ani jednej krowy nie ma na osiedlu, było ich około 70 na 20 domów dzieci. Nic nie ma, kapujecie? Wnuki, synowie, dzieci nawet nie wiedzą, gdzie są granice lasów. Więc tną tam równo, kradną równo, zawłaszczają i będą mówili, że ich. Więc Pan Bóg mówi, brak nam pokory. Wydaje się nam, że jesteśmy panami życia i śmierci i mamy władzę decydowania, dzieci, o wszystkim. Chcecie sami decydować o pogodzie i złościcie się, jeśli nie jest wam po myśli. A po myśli nie jest nigdy wam, bo narzekacie w każdych okolicznościach. Gdzie zaczęło padać? No to mnie, Panie Jezu, nie będziemy drzewa układać, nic się nie dzieje. Pojedziemy pod strzechę, będą konferencje. A jak dasz pogodę, no to pojedziemy układać. No to nie jest nabij, zabij się. To drzewo na pustelni będzie do końca mojego życia układane, bo mam taką koncepcję palenia, bo nie mamy innych warunków i tyle kasy na ropę czy na gaz.
I zawsze jakaś grupka przyjeżdża, no to łapie jak lektorów, tu ułożymy, tu ułożymy, tu pan Łukaszek naciął znowu z myślą o was. Jak ułożymy, będę szczęśliwy. Nie ułożymy, będę jeszcze bardziej szczęśliwy. Bo sam się muszę przymordować, a wiem, że to muszę zrobić, nie muszę przełamać też moje opory. Ale rączka do rączki, dzieci, pójdzie grupka koziorka, pozbiera patyczki po lesie, ja idąc, zbierając później grzyby, mam idealnie czysto w lesie. Już będzie na jesień jedno auto mniej patyków spadających z drzewa. Chcecie sami decydować o pogodzie i złościcie się, jeśli nie jest wam po myśli. A po myśli wam nie jest nigdy, bo narzekacie w każdych okolicznościach. To wam ostatnio tłumaczyłem. Jesteśmy pokoleniem, które jest podobne do kur, narzeka bez przerwy, tylko że z tym, że jaj nie znosimy. Kura jajko zniesie, więc ma prawo narzekać. Zapomnieliście, że to nie wy stworzyliście świat, jego prawa i nie macie nic do pogody. Fenomenalne są to dziś słowa. Jak sobie przypomnę czasów komunistycznych, jak mnie uczono, co to będą śluzy, co to będą rzeki, jak powstaną tyle dróg, lotniska. A teraz wszyscy beczą nadmiar wody, ustalają prawa, żeby było mniej betonów przy domach, więcej zieleni, więcej jelenia zamiast ludzi. Cały czas im coś nie odpowiada. Pozalewali kopalnie, poniszczyli, a teraz jest problem węgla. No więc jedni wiercą dziury, a drugie głupki zalewają kopalnię. Przychodzi telefon ze sztabu i kopalnia Siersza na jedno słowo dyrektora jest zamknięta. Zalane najlepsze sprzęty, odnowiona, perfekcyjna elektrownia obok, dzieci. I oni mówią, że to są decyzje restrukturyzacyjne. Bandytyzm stosowany w każdej formie, oparte o tak zwaną ich naukowość, rozumiecie? A ta naukowość się nazywa cep, cepa, cepem poganiał. Więc Trzebinia czy okoliczne wsie za chwilę nam dzieci znikną, no bo się będzie wszystko zapadało. Może Luszowice zostaną, a reszta wszystko dzieci. I oni będą wszyscy mówili, że mają znowu plan. Więc teraz co robią? Zalewają kopalnię popiołami, czyli wszystko tam chemię wsypują, cokolwiek może być brudnego tam się wsypywane, zalewają betonami. A później następne pokolenie będzie się musiało przez ten beton dzieci przekuć.
Bo ja to przerabiał jako młody chłopiec, kiedy dziadki kazały ojcu zasypać 1/4 fundamentów. Po co ci tyle, jak ty pola nie masz? Przez 7 dni toczkami to wywoziłem. Dziadkowie się obracali w trumnie i wiedzieli, że mają wnuka. Nagadano wam, że wasi rządzący, eksperci to są specjaliści, to są rozbójnicy, rozumiecie? Kolejna grupa rabusiów, która wszystko wyniszczy. To, co <clears throat> nasi rządzący planują, to teraz jest w tym zdaniu powiedziane. Pragniecie mieć kontrolę dosłownie nad wszystkim. To właśnie czyni was nieszczęśliwymi. Zauważcie, że dzieci są szczęśliwe właśnie dlatego, że nic od nich nie zależy i na nic nie mają wpływu. Dałem ci słowo, mój miecz. Ja w to dzieci uwierzył, dlatego jesteście. Gdybym uwierzył w metody socjotechniczne, dobierał słowa, sprzedaży tych słów i tak dalej, nikogo by z was tu dzieci nie było. I za to słowo, za ten miecz będziesz odpowiedzialny. Zauważcie, <clears throat> że dzieci są szczęśliwe właśnie dlatego, że nic od nich nie zależy i na nic nie mają wpływu. Mania kontrolowania absolutnie wszystkiego, od pogody po reakcje, zdrowie i plany innych ludzi, czyni was pełnymi napięcia. Lekarz zamiast leczyć, musi pisać protokoły, co zrobił. <clears throat> Więc dla ciebie ma minutę, a na spisanie protokołu 15 minut. W każdej branży chcą wszystko dokładnie wiedzieć, jak coś się wydarzy. Ciekawe, jak Holandia spisze protokoły, na przykład jak Morze Północne się wścieknie i pójdzie fala 15 metrów. Ciekawe, co będą wtedy pisać. Bo wszędzie wołają o protokoły, relacje.
Dlatego jesteśmy ludźmi pełnymi napięć. Wystarczy jedna rzecz nie po waszej myśli, aby przekreślić cały dzień i okazać wszystkim wokoło swoje niezadowolenie. Starajcie się pamiętać o tym, że jesteście dziećmi Boga i żyjecie według planu Ojca, a nie własnego. Że się teraz pojawiłem w okresie cywilizacyjnym, że się urodziłem w 960 roku, że to nie ode mnie zależało. Czy ode mnie zależało to skazanie? Czy powołanie, jaki mam wpływ? Czy moje studia były w ogóle moim pragnieniem w życiu, to o tym dzieci nie myślałem, kapujecie? Miałem tylko wizję bycia szczęśliwym kapelonkiem, pracującym z ludźmi, dla moje entuzjazm, dzieci, ołtarz, ludzie, bez to, co widzicie w relacji ze mną, taką miałem wizję kapłaństwa. No skoro idę, to idę do roboty, nie? Ja w seminarium nigdy nie przeglądałem żadnego żurnału z autami czy z rowerami. A koledzy zdało się, że byli gorliwsi w studiowaniu albumów z autami niż zdobywania wiedzy. No i też są księżmi, no i też żyją. Mój plan, mówi Pan, jest zawsze lepszy. A poza tym ma na celu uszczęśliwienie większej ilości ludzi. To wam mówiłem, co mi Bóg powiedział, kiedy zacząłem brykać. Będziesz odpowiedzialny, winny miliony dusz. Jest was garstka, ale dzieci mamy uświęcić Polskę. Uratować Polskę i Bóg powiedział świat. Mój plan jest zawsze lepszy, a poza tym ma na celu uszczęśliwienie większej ilości ludzi. Jeśli ilości ludzi, nie tylko jednego egoisty, w realizacji własnych planów i potrzeb. <clears throat> Tak jak dzisiaj z Komunią Świętą. Dzieci, mistrzostwo świata, wasze zachowanie. Gdybym posłuchał wytycznych pana Łukaszka, uszczęśliwiłbym tylko jego, egoista. Gdybym posłuchał innych wytycznych, idź ksiądz na pole, na tamto. Państwo zauważyliście, mamy jakieś problemy z komunią? Klęczycie się, że się przepychacie. To jest wpisane w produkcję, żeby wiadomo było, że trzeba się dostać do wielkiego skarbu. Czyste to jest? Proste. Podchodzicie. Dzieci, jest tip top. Rozumiecie? Hostie nie spadają, lektorzy pięknie chodzą. Macie czas na złożenie rąk, otwarcie ładnych ust.
Da się opracować system? No przedtem łaziliśmy między wami, chłopy. Ile razy tam spadła hostia? Ile razy zatrącili się? Gdzie to? Jest pewien plan. Ja go nie wymyśliłem z siebie. Tu nie ma nic, dzieci, mojego chcenia. Chodzi o bezpieczeństwo króla. Czyste to jest? I zrobienie maksymalnej wygody was w komunikacji. I wygląda to pięknie? Puścisz Chińczyka egoistę, tylko zmieni szyk, wali się wszystko, dzieci. Pan Bóg nam to precyzyjnie, moi drodzy, dzisiaj wyznacza. Mój plan jest zawsze lepszy. Jeśli idzie o liturgię dzieci, no moje rozwiązanie jest zawsze lepsze. Wiecie czemu? No bo ja tu już byłem kilka tysięcy razy przy ołtarzu, a ty jesteś 2 razy. No i po co się obrażasz, jak cię każę? Jak ty masz ciśnienie egoisty. A super egoista już nie będzie przy ołtarzu, nie ma szans. I teraz pomyśl o Panu Bogu. Ma wszechwidzącą przestrzeń, wszechmogący, wie, co się z tobą stanie za 20 lat, wszystko wie i narzekamy, że nas skrzywdził. 21 stycznia 2010 roku, kiedy mnie Bóg wyłączał z kościoła, On mnie, dzieci, nie skrzywdził. On mnie tak strasznie ukochał. Zabrał jedno, dał ludzi. Zabrał jedną kasę, no to miejsce dał minimum 100 razy więcej w skali uczelnianej. Co bym miał, kapujecie? Minimum 100 razy więcej. Dał możliwość przeżyć liturgicznych, że jestem nasycony do bólu. Zabrali liturgiczne, zabrali mi kazania, rekolekcje, no ale ja w lipcu wygłoszę wam 80 kazań. Choćbym się skichał w ciągu roku, w miesiącu wygłoszę tyle rekolekcji, 8 kazań, kto przyjdzie? Dzieci dotarty do wszystkiego. Wszystkiego pod dostatkiem. Zabrał gitarę, dał organy. Nie piękne to jest? Pozabierał dzieci, dał dorosłych ojców, lektorów, ministranci za nimi idą, wszystko poustawiane. Zabrał mi piękny klub seniora w Bronowicach, no ale patrzcie dziś na rekolekcjach, jaki mamy piękny DPS. Nie jest pięknie, dzieci? Czy nie jesteście szczęśliwi w swojej niemocy, boleściach? Byliśmy wczoraj na drodze krzyżowej, dzieci. Przecież to było niebo, kapujecie? Przecież nigdy nie prowadziłem drogę krzyżową 2 godziny, kapujecie? Jakby niebo do nas mówiło.
Była 11, jak byliście szczęśliwi. A nie bolały was nogi? Mnie pierońsko, kapujecie? Jakżem doszedł do pokoju, to mówię, panie Gerdziu, skarpetki i nogi by tylko legły na łóżku. Spełniło się to, co mówi nasze porzekładło, radę nogi, kiedy pupa siądzie. Mój plan zawsze jest lepszy. A poza tym ma na celu uszczęśliwienie wielkiej ilości ludzi. Czy ci, co lektorzy połknęli moją szkołę, czy nie jesteście dumni, jak tańcujemy przy ukadzeniu te ruchy, wasze panowie podchodzenie, jak nosimy tyle ksiąg? Panie Tadziu, kupiliśmy w Jordanii, dołożyłeś się do tego, wiesz czego, okucia na lekcjonarz. Nie jest to piękne? Pomyśl, dziadu, masz udział w każdej mszy świętej, jeśli jest lekcjonarz wykorzystywany. Nie jest to piękne? Ilu ludzi jest uszczęśliwionych przy ołtarzu? Jaką aklamację piękną mi tu obecna pani Celinka powiedziała na temat pani Julusiu naszych tonów. Bo są smakosze, którzy uwielbiają te tony, 9 tonów gregoriańskich, kapujecie? A wiecie, ile było bólu przy rodzeniu się tu? Płakała pani Agnieszka, zadnie, prawie że płakała pani Lusia, no bo próbuję coś uruchomić, co jestem nauczony, a oni nie umią, a mnie ciśnie, jest dzień zaduszny dzieci. Wszystko wokół mnie beczy, a ja śpiewam, nie? A te łzy dziś są zamienione na waszą wielką radość. No bo wy wszyscy tymi 9 tonami śpiewacie. Bo dziś mi się totalnie urwał film przed Ewangelią, więc myślałem, że to pani Lusia się pomyliła. To on mówię, to chyba nie był trzeci ton. Bo ja już jedna pamięć znam po melodzie, który jest ton trzeci, który czwarty. I w tym wkodowany system nut, ja sobie już 4 umiem, bez podgrania wystartuję. Nie? Ambitny mam plan, że ja w tak ustawię w umyśle to wszystko, że będę bez organ startował. Pierwszy, drugi, dziewiąty umiem perfekcyjnie, siódmy. Mój plan zawsze jest lepszy. Poza tym ma na celu uszczęśliwienie większej ilości ludzi. Nie tylko jednego egoisty w realizowaniu własnych planów i potrzeb. Jeśli nabierzecie pokory w stosunku do własnych planów i własnego życia, będzie wam żyło się znacznie spokojniej.
Będziecie szczęśliwi i pełni pokoju. Dzieci wszystkie pisma przyjmuję. Za sąsiadów donoszących się dzieci modlę. Proszę ich zmarłych, żeby czasami powstrzymali już mi spokój. Omadlam każdego urzędnika. Widzicie, za to chodziliśmy wczoraj po ogrodzie dusz czyśćcowych. Nie płaci Bóg hojnie? Jak ja przez całe życie od taty słyszał, linia lasu i pole, miej jakiegoś patyka, żebyś był wolny. Dzieci Bóg za wszystko wynagradza. Za wszystko daje. Te rekolekcje z wami w takiej cyfrze to też jest wynagrodzenie za moją upartość. Przyjeżdżało was 15, 10, a ja od paru lat, od przynajmniej 6 lat robię to, aż w końcu się zeźliłem, krzyknąłem. No i poprawiło się? No poprawiło się. Czy kogoś go obraziłem, kogokolwiek? Kto nie przyjechał, będę każdego wołał, boli mi, lecisz mi 1000 złotych jako zakonnik. Minęły 3 lata, nie mogłeś przyjechać, nic się nie dzieje. Jak nie mogłeś przyjechać, musisz kasę mieć. Będziesz pilnował interesu, bardzo prosto. Już koniec, że z mojej formacji, że ty jesteś, panie Józiu, dla siebie rektorem czy ojcem duchowym. Mój bat i mój język jest dla was ojcem duchownym czy rektorem. To. Puść człowieka na wolny wypas, że będzie pilnował systemu. No, będzie pilnował. Gdzie nie ma gazdy, głupi kazdy. Gdzie nie ma Mojżesza, jest bałagan i jest bezrybie. Jeśli nabierzecie pokory w stosunku do własnych planów, własnego życia, będzie wam żyło się znacznie spokojniej. Będziecie szczęśliwi, szczęśliwsi i pełni pokoju. Błogosławię cię, błogosławię was, moje dzieci, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.